Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Król Minecrafta. Dzisiaj będziemy sobie grali w Bed Wars z nie z byle kim, tylko z Olafkiem. Dobra, ja nie wiem jak ty, Olaf. Olaf jest oczywiście w innej drużynie, żeby nie było. Olaf, no jak tam? Gotowy jesteś na przegraną?
No, witam, witam, witam. No, jestem na przygotowanie dobre.
Okej.
Ja już na środku, ja już na Grzesiu na środek idę, więc jakby.
O no. Dobra, będzie mały problem, widzę. Oj, oj, oj.
O, jestem na środku już, Grzesiu. Tutaj twoją skrzynkę biorę.
Szkoda.
Przed tobą. O, enchantowana zbroja diamentowa.
No dobra, trudno, jakoś się żyje. Dobra, o! O kurde. <laughs> Nara.
Cyk. A ci wam wuja.
O, no, nie, nie, dlaczego mi się odpalił teraz menu? Odpaliło mi się menu.
O, dobra, wygrałem.
Yeah. Nie mogę. Dobra, dawaj, Zabiłeś go?
Dobra, 1-0. Czekaj chwilę, już idę. Zabiłem cię, zabiłem cię, ja skoczyłem za tobą.
A, okej, no to tak, to wiem. Dobra, dawaj jeszcze raz.
Czekaj chwileczkę.
No dobra, czekam. Tararam. Bu. O, dobra, to dawaj na random.
Dobra, jesteśmy, idę. To...
Kliknij, czekaj, ja sobie kliknę najpierw. Random map. I dawaj, teraz ty. Jesteś? Chyba jesteś.
No.
Nagrywka mi zasłania. Tak, Olaf B jesteś.
Je, dobra.
Kurde, ale ja miałem strasznie pecha ostatnio w te Skywarsy. W ogóle mi nic nie idzie.
Ja jakby, no, jakbym ci od razu się budował na środek.
Dobra. Ja jakby No.
A ja z łukiem miałem podpalające takie S.
No ja też miałem taki łuk podpalający, ale mi trochę nie idzie strzelać w łuku.
O, lawa, jakie rzeczy, panie.
O, przegrałeś. Przegrałeś, teraz ci mówię. Od razu przegrałeś.
Ja przegrałem, ja, no na pewno.
<laughs> Dobra.
No nie wiem.
Pyk.
Lawę rozlałem sobie przed nogi.
Dobra, pyk, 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 pyk.
XD.
Dlaczego nie ma tego? Dobra, pyk. Pyk. Kurde, dlaczego nie ma tego? Dobra, pyk. Mam takie se itemy, powiem. Dobra.
Ja...
Kurde, chłop już idzie ten.
O!
Kurde, nie to.
Nie idę.
Dobra, idę się z tobą klepać tam.
No to idź. A ja mam perły. 6.
O, problem, bo mnie jakiś noob atakuje.
Ej, co?
Pozdro.
Co jest?
Co?
O, wow, kurde, nie, nie.
Ale on jest za mocny w te Bedwarsy, to już widać.
Mam wodę, dobra.
Trzeba go jako pierwszego zrzucić. Ja walę w nim tym łukiem.
Ja ma trząk. Żeby na niego nawalał.
On ma z tym powerem.
Kurde, podpala to.
Z powerem piątką ma.
Trafiłem go. Trafiłem go drugi raz.
No to dobrze.
Trzeci raz.
Czekaj, ja spróbuję go zrzucić, a ty skupiaj jego uwagę. Dobra, nie.
Jest.
Masz go. Dobra.
Headshot. No spadłem.
Yeah!
On mnie z łuku trafił normalnie, jak leciał.
Ale super, <laughs> jak gościu. Dziękuję. <laughs> Dobra.
Dobra.
Lecimy. Ile mam w ogóle wygranych z rzędu? 0. Okej, fajnie. Zawsze się można nauczyć. Dobra, ja sobie klikam. Oj, nie to. Sobie klikam random map i wchodź. O dobra, jesteś, widzę cię chyba. To ty, chyba.
Poczekaj chwilę, nie. Ja dopiero wbijam na random map. Dopiero wbiłem.
Dobra, jesteś. Widzę cię, jesteś tu obok mnie. Dobra, go, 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 lecimy, lecimy.
A, dobra. O nie, ten sam typ.
No tak, ten sam typ, bo on ten. Kurde, ale on jest dobry.
No to jest to.
I ty go na farcie zrzuciłeś, mogę powiedzieć. Wiesz, ty go na farcie zrzuciłeś.
Dobra.
Dobra, to sobie weźmiemy, to sobie weźmiemy. Dobra. O, mam łuk. Ten dobry.
Weź go zwal.
Właśnie próbuję.
No nie! Spychnął mnie, no. Co za ham.
Aha! Ja go zrzuciłem pięknie. Dobra, czekaj. Oj, dobra, dostałem. Dobra, idę na dół, idę na dół. Tutaj coś jest? Tak, jest jakaś skrzynka. Dobra, zawijamy wszystko, co tu jest. Dobra. Pyk. Jak tam się, Olaf, bawisz na spektatorze?
Słabo.
<laughs> Wiem. Dobra. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, wiem, że on tutaj z łuku do mnie celuje właśnie. On do mnie już z łuków celuje, dobra.
Kto jest na środku? Nie, on jest na środku.
Wiem. Polsze.
Leć, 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 dawaj, klepko. Dobra.
Dobra, czekaj!
O ma.
Kurde!
O ma. Spadłeś.
Nie, nie spadłem. Kurde, ale teraz mnie będzie spychał.
Kurde, jakim cudem go nie trafiłem? Ma antyknoka chyba. A dobra, teraz go trafiłem. Kurde. Wow, ja go trafiłem ładnie.
On chyba z łuku nie umie walić.
Tak, ja też nie umiem walić. O kurde, jak mnie spycha ładnie. Dobra.
Masz niewidzialność czy szybkość?
Ja mam... Nie, szybkość mam.
On się czai na ciebie. Dobra, buduj się do ciebie.
Dobra, wiem, widzę. Ja mam też shifta, także na spokojnie. O kurde, ale on z łuku, ale on jest noobem ekstra.
Raz, tutaj. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Ale ja nie mogę nawet biegać szybko. Co jest?
Bo cię bije. Co? Dobra. On skrzynkę otwiera, jaki lamus. Mogę go teraz spychnąć. Dobra, otwieraj skrzynkę. To skrzynka obok ciebie nie otwarta.
Wiem. O kurde, super.
On do ciebie idzie on z drewnianym mieczykiem.
XD.
On patrzy, on cię z łuku nie umie trafić.
Dobra, czekaj. Ale on ma drewniany miecz?
Dobra, weź to.
Nie sądzę.
Nie, ma diamentowy. Ma diamentowy też.
No.
Dobra, atakuj go teraz, teraz go, dawaj, podjeżdżaj go.
Ale on ma ten łuk. Ajajaj.
Czekaj, nie, on jest z drugiej strony, on jest na górze, on otwiera skrzynkę, to jest twoja akcja, to jest twoja szansa, to jest twoja szansa. Dobra, uważaj, nawala, nawala, nawala.
Dobra, widzę właśnie, widzę. Kurde, a... Co jest? Dlaczego nie mogę biegać?
On leci, on leci, on cię z łuku nawala.
Wiem. O, reful, dobra.
Jezu, no. Dawaj, rozklep go.
O, dobra.
O, on koło ciebie, on stoi koło ciebie, on cię z łuku nie umie trafić. 30 strzał obok ciebie przeleciało.
XD.
Idzie, dawaj go, teraz, cyk.
Dobra, trafiłem.
Drugi raz.
O!
Buduje się do ciebie.
Dobra. Ja to kurde buduję.
O!
No kurde, a! Dobra.
<laughs> Jaka to cienka walka! O kurde, z drugiej, ucieka, ucieka, maloła, ucieka, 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 maloła, maloła, nie, on maloła, on maloła, on się chowa, on maloła.
Kurde.
Teraz, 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 szybko, leć.
Czekaj.
Z łuku go, z łuku go, bo na ten, przepaści. Teraz, leć na niego, leć na niego, weź, nie zatrzymuj się, leć, ona na dół zejdzie.
Ja nie jestem dobry w klepie, wiesz.
Dobra, teraz.
Takiej bezpośredniej. Muszę zjeść koksa muszę.
Dobra, dawaj go. Pilnuj tutaj, pilnuj, on tutaj nie wyjdzie, nie wyjdzie wtedy. Dobra, jest, atakuj go, dawaj go, dawaj, dawaj, dawaj.
On ma łuk!
Z łuku go.
No.
Dobra, leave.
No ma łuk. To jest bez szans, jak ma łuk.
Jest bez szans nawet. Dobra. Myślę, że ostatnia giera.
Szybko, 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 random map, random map, random map, random map.
No jest.
Ja bym pie... Dołączył, dołączył, dołączył.
Dołączył. Dołączył. Niestety.
Ale to jest pizda, menda jebana. Nie, ja... Nie. Aha, jestem po środku was. Najlepiej.
Ja bym sobie lepiej poradził na środku.
Po środku.
Nikt sojusz, nikt. Nikt. Napisz mu po prostu nikt.
Nikt.
My się uwziemy na niego.
Dobra. A później finał. O, potki. Ile złotych jabłek mam?
No to subcio.
12.
Czekaj, gdzie mam to? A dobra, tu mam.
Jakie rzeczy.
Kurde! To mnie, kurde, spycha mnie.
On z łuku nawala.
Prawie zginąłem, mam 0 HP prawie.
Co za... Ja ci mogę dać refleks, się do ciebie dobuduję.
Kurde, on wali z łuku, ma ten płomień na łuku. Kurde, będzie do mnie walił znów. Kurde, nie mogę otworzyć skrzynki nawet.
Ja ci ścianę... Ja ci żeby ci taką ścianę zrobiłem, wiesz, o co chodzi.
No tak, dobrze.
Żeby ci nie...
Wow, nie, nie, pół serca, pół serca. No, to mnie. No, no. Dobra, wal do niego. Po prostu do niego.
Wow, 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 wow.
Czekaj, ja spróbuję was odszukać. A dobra, jesteście tu. Ja bym go tak chętnie teraz zrzucił. Szkoda, że nie można. Będzie się na wysokość budował.
On ma łuk, ja nic nie zdziałam bez łuku.
No dawaj. Ja zobaczę, jak tu patrz.
On nawala do mnie, nawala, spadłem.
Nawala do ciebie cały czas. Max trzyma koksa w łapie. No, dawaj. O, podchodzi do ciebie, podchodzi do ciebie. Centralnie.
Niech podchodzi. Wiem, co robię.
Gdzie ty jesteś?
No ja jestem u siebie, zamurowałem się drewnem. On jest u mnie.
Czemu cię nie widzę? O. To ty tu jesteś! Dobra, tepnąłem się do ciebie. Oj, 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 zbugowałem się. Masz teraz szansę, jest u ciebie i szuka cię. Masz teraz szansę. Dobra, macie. Dobra, wali do ciebie, wali do ciebie cały czas.
Jest, o, pod tobą jest. Pod tobą jest, centralnie.
Jak podobno?
Centralnie pod tobą. Dobra, nie widzę cię teraz. A to ty jesteś. Dobra, nie przedłużaj odcinka, wiesz?
Staram się, ale on mnie na mnie wali cały czas.
No to jedz jabłko. Ja mam na pewno mniej tych jabłek niż ty. Ja już ci mówię, co on robi. Odbudowywuje się. O, jest, kurde, nie może go dziabnąć. Jest pod tą dziurą, co ty tutaj wykopałeś. Jest pod tą dziurą.
Chwila.
Jest pod tą dziurę. Ty, on gra pod łuk. On jest takim ekstra nubem. On jest takim ekstra nubem. Dawaj!
Je.
Aj! Ajajaj. Jest!
Jest, spadł.
Jest!
Jest, rozwaliłem go. GG.
Dobra, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, że odcinki są prawie codziennie. Trzymajcie się i dobrego dzioneczka. Eluwinka!
Dobra, gramy?